Zamiast zastanawiać się, co zdrowego dziś zjeść, wprowadź jeden malutki trik i zobaczysz, jak zmienia się twoje ciało i energia. Badania pokazują, że wystarczy jedna dobra zmiana dziennie, by zauważyć różnicę. Na przykład zamień zwykłą kanapkę na pełnowartościowe smoothie albo sałatkę z kaszą i warzywami. To trwa tyle dosłownie, co zrobienie espresso, a daje energię na dłużej. Nie masz czasu? Spoko, wrzuć do torby orzechy, jabłko, garść suszonych owoców. To paliwo dla mózgu, a nie zapychacz, jakich jest bardzo dużo na półkach sklepowych. I teraz coś, co naprawdę zmienia grę. Olejek z mięty pieprzowej od doTERRY, czyli z jakością C P T G, czyli jakość terapeutyczna. Dlaczego jest to ważne? Słuchaj dalej. Działa jak naturalne espresso i jedna kropla na język lub do wody poprawia koncentrację, orzeźwia oddech, a przede wszystkim wspiera trawienie. Co daje gwarancja C P T G? Przede wszystkim to, że może, możesz spożywać taki olejek wewnętrznie. To jeden z tych olejków, które zawsze mamy pod ręką. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, zobacz naszego e-booka, poznaj też inne olejki, które wspierają naturalnie nasze zdrowie i pozwalają nam żyć bez apteki. A ty masz swój sposób na zdrowe jedzenie w biegu? Podziel się w komentarzu, może ktoś właśnie tego szuka. I oczywiście, jeżeli chcesz, możesz postawić nam kawę.